Cześć, zanim zaczniemy, krótka autopromocja. Jeżeli zainteresował Cię ten produkt, możesz go kupić tanio w moim sklepie enimo kropka net. Każdy zakup to wsparcie dla rozwoju kanału. Link poniżej w opisie pod filmem. Dziękuję, a teraz zaczynamy. Część spryskiwacza światła w modelach Mercedes S-klasy W dwieście dwadzieścia jeden z lat dwa tysiące ósmego do dwa tysiące dziesiątego często wymaga wymiany z powodu uszkodzenia lub zapchania. Problem objawia się brakiem działania płynu myjącego w lewym przednim zderzaku. Aby to naprawić, potrzebujesz nowej dyszy, kluczy dynamicznych, śrubokręta płaskiego oraz kleju silikonowego. Zacznij od odłączenia baterii, aby uniknąć uszkodzenia systemu elektrycznego. Następnie usuń osłonę zderzaka, odkręcając śruby pod maską. Uwaga! Przykłady montażu mogą się różnić w zależności od konkretnego modelu. W modelach W dwieście dwadzieścia jeden z od dwa tysiące ósmego rok do dwa tysiące dziesiątego rok dyszę znajdziesz pod tubą wentylacyjną zderzaka. Odmontuj zaciski zatrzaskujące, a następnie delikatnie wyciągnij stary element. Przed montażem nowej części sprawdź jej kompatybilność. Dopasuj kształt i długość do istniejących komponentów. Umieść nową dyszę na swoim miejscu, zatwierdź ją zaciskami i przykręć śruby. W razie potrzeby zastosuj silikon, aby zapewnić szczelność. Po zakończeniu sprawdź działanie spryskiwacza, włączając wentylator i obserwując strumień płynu. Jeśli dysza nie działa, sprawdź połączenia elektryczne i zapewnij odpowiedni naciśnieniologiczny uchwyt. Uwaga! Zawsze przy wymianie zachowaj wszelkie środki ostrożności. Pamiętaj, że moja instrukcja to tylko uniwersalny poradnik. Najlepiej zawsze zlecaj wymianę swojemu mechanikowi lub osobie posiadającej odpowiednie kwalifikacje. W zależności od danego samochodu instrukcja montażu może się różnić. Najlepiej sprawdź instrukcję pojazdu, aby dokładnie zweryfikować, jak powinna zostać wymieniona dana część. Pamiętaj, że tą część możesz kupić online z szybką wysyłką. Zeskanuj kod Q R, aby sprawdzić ten produkt lub sprawdź link w opisie poniżej. Dzięki i miłego dnia.